Cześć, jestem Lui. Zapraszam Cię na matę. Dzisiaj to będzie taka nietypowa praktyka, bardzo krótka. Możesz ją potraktować jako rozgrzewkę do pozycji albo do sesji, w których potrzebujesz wzmocnienia i wydłużenia nóg. Będzie to kilka pozycji, które mi bardzo pomagają, jeśli chodzi właśnie o skłony i o ten element, ten moment, kiedy czuję, że moje nogi są bardzo takie skurczone, kiedy dużo siedziałam i wtedy na przykład trudno mi się schylić swobodnie do przodu. Więc zaczniemy sobie od pozycji w klęku podpartym. Klęknij sobie wygodnie. <laughs> Jeśli potrzebujesz, podłóż coś pod kolana, dłonie pod barkami i skieruj jedną nogę, prawo może być pierwsza, do tyłu, stawiając na podbiciu palców. Staraj się nie skręcać bioder, więc też zerknij, czy Twoje biodra są równolegle do podłogi. Dobrze oprzyj się na dłoniach, czyli rozłóż szeroko palce i prosta noga. I staraj się piętę oddalić od siebie. Poczuj, jak to wpływa na Twoje kolano. Jeśli nie jest to zbyt mocne, to kontynuuj. I spokojnie oddychaj. Zmieńmy nogę. Druga lewa teraz do tyłu. Postaw na podbiciu palców i staraj się oddalać piętę, nie przesuwając pośladków do tyłu, więc to jest taki ruch, który sam w sobie będzie mocno wydłużał i rozciągał Twoją nogę. Teraz zmiana. Prawa noga idzie w bok, tak żeby linia wyznaczona przez kolano lewe poleciała w kierunku prawej stopy i żeby Twoja prawa stopa stała na macie. O, tak będzie lepiej, mądrzejsze ułożenie. Żeby Twoja prawa stopa stała na macie jak największą powierzchnią, a nie krawędzią. Ok, i tu oddychaj. Staraj się skupić na stopie, żeby czuć, że ona stoi. Poczuj, gdzie tutaj się wydłuża i rozciąga. Teraz zmiana nogi. Postaw lewą daleko na linii wyznaczonej przez kolano. Aha, i staraj się pilnować, żeby stopa była jak największą częścią w macie. Tak jakbyś teraz mógł stać na tej stopie. I wróć sobie do środka. Przyłożę się z powrotem na długość mojej maty. Pozycja psa z głową w dół, która pięknie rozciąga, wydłuża nogi. Dobrze, ustaw dłonie, to znaczy, że wydłuż palce, rozłóż je szeroko, unieś kolana do góry. No i co tu zrobić, jeśli nogi są ugięte? Nadal możesz pracować na wydłużeniu, przechodząc jak na steperze, prostując jedną nogę, zbliżając piętę, a być może już tą piętę masz w macie, to wtedy takie wrażenie, jak jeszcze mocniej ta pięta, ta stopa miałaby się w macie zakorzenić. Staraj się ograniczyć ruch bujania bioder na boki, tylko przechodzić właśnie z jednej nogi na drugą. Nie przyspieszaj, poczuj, że dochodzisz do takiego momentu, kiedy jesteś już prawie w maksimum. Wyciągnij się. I teraz pozycja kolejna, która bardzo mi pomaga przy skłonach, to malasana. Może być zaskakujące, ale ona bardzo dobrze robi, rozluźnia dużo. Czyli przykuc, pięty do środka, stopy rozchodzą się szeroko. Znowu staram się stać na pełnych stopach. Jeśli Ci to nie wychodzi, to podłóż sobie czy poduszki twarde, czy koc, czy książki pod pięty, żeby nie bujać się w powietrzu. Łokciami rozsuwamy kolana, staramy się tutaj wyciągnąć pierś. No i fajny element to jest ruch. Przechodzimy sobie z jednej strony na drugą, kołysząc. W ten sposób cały obszar miednicy rozluźniając. Można, jeśli czujesz się swobodnie, zatrzymać na pełnych nogach, stopach, na pełnych stopach i pokołysać się tutaj w tej przestrzeni, którą masz pomiędzy. Można delikatnie jeszcze na przykład poskręcać się. No właśnie. I teraz spróbujmy zrobić skłon. Dłonie do przodu i tak. <laughs> Mój skłon naturalnie nie jest, naturalnie. W pierwszym wykonaniu nie byłby taki głęboki, jak teraz to się zadziało. Ale czuję się swobodnie, mimo że delikatnie mam ugięte kolana, bo jak wyprostuję, to ten skłon jest mniej przyjemny, jeśli chodzi o obszar góry niż nóg, tak? Możemy kolejną pozycję wprowadzić, która zajmie się tyłem nóg, to przy skłonie skręty. Wysuń dłonie przed siebie, tak żeby były pod barkami. Jeśli potrzebujesz, ugnij oba kolana, będzie trochę łatwiej i wypnij pośladki do tyłu. I teraz tak, jedna noga się prostuje, powiedzmy, że prawa, lewa uginam, ale spójrz, czy kolano nie uciekło Ci do środka i prawa ręka do góry. I prostuję nogi, zmieniam kolano, unoszę rękę lewą, prostując w tym samym czasie lewą nogę. Prostuję kolana, opuszczam rękę i uginam lewe kolano. Czyli nie spieszę się, staram się tutaj poczuć jak najwięcej w tych ruchach. Wdech, wydech. Wdech. <laughs> Zrób kilka razy. Zrób tyle, ile potrzebujesz, a potem skończ sobie skłonem. I zobacz, jak Twój skłon teraz jak Twoje ciało w skłonie się zachowuje. Ja czuję ogromną różnicę. Więc to jest kilka pozycji, które mi bardzo pomagają na to, żeby moje nogi były bardziej elastyczne, żebym swobodniej zrobiła skłon, żebym mogła z mniejszym napięciem wchodzić w pozycje, które wymagają rozciągniętych nóg.
Polecam to sprawdzić. Do zobaczenia. Dziękuję Ci za dzisiaj.